Właśnie pytacie mnie często, Jacula, jak spędzać urlop majowy? Spędzajcie go tak, jak chcecie. Nikt niczego wam nie może zabronić. Jeżeli chcecie spędzić urlop majowy ze swoim starym pijanym, to to zróbcie.
Tak jak ja?
Tak jak ty właśnie. Jeżeli chcecie spędzić urlop ze znajomymi, to zróbcie. Świat niech nie ma dla was żadnych ograniczeń. Bierzcie go i kształtujcie jak plastelinę.
Asiu, jak oceniasz dzisiaj swój drip?
Co to jest drip? Co to jest drip?
No drip, no Asia, no to jak jesteś dojebana.
zero na dziesięć? Może jeden na dziesięć za te skarpetki.
Ja? O nie, ja to kapię dripem. O, dziesięć na dziesięć.
Mm.
A nie widać, i tak nie widać bluzy. Pozdrawiam, Alan.
Jacek, jaki kaszkiet! Witamy Grażynę!
Już kręci od rana.
Jacek mówił, że nie jedziesz. Chciał, żebyśmy cię zostawili. I pojechali.
O, Galeria Jurajska. To tutaj było...
Śpij słodko, aniołku.
To tutaj było...
Ej, fuckaj bobla!
Idą z buta. Zobaczymy, kto będzie pierwszy. Cieszcie się, cieszcie.
O, to są kanapki prawdziwego mężczyzny. Taka ilość wędliny jak chleba. Poniżej to nie jest męskie. No tutaj nastąpił mały fuck up i zdecydowanie za dużo. Jak widzimy, tu mamy tylko raz, dwa, trzy, cztery <laughs> plasterki wędliny, ale jest to głównie kanapka z chlebem.
Angela!
Niech żyje zabawa i dziewczyna młoda. Robi wrażenie. Marta?
Niezły potwór.
Chciałbym, żeby mój rodzinny dom tak wyglądał, bo chciałbym nie mieszkać kiedyś w pudełku po butach na dnie jeziora, tylko właśnie w takim domu.
Ale...
Mucha na twarzy.
Dobra, zrobimy room tour. Tu jest prysznic, a tu jest, się robi kupę. O, patrzcie, robi się tak. I... O. I potem, żeby być kulturalnym, zakrywa się.
Nie, nie?
O, tutaj mamy najlepszą dupę na wschodzie. Tu gotujemy bigos. Marta, jakie plany na dzisiaj?
Spożywać alkohol, jeść mięso z grilla, moczyć dupę w bigosie.
Pływać w bigosie.
Asia, ty masz jeszcze jakieś plany? Nope. No weź, poskacz!
Chciałem oficjalnie zainaugurować te nasze dożynki. Dzisiaj się dorżnę pewnie.
Jacek na tle ten...
W garażu. Jak w chłopakach z baraków to wygląda.
Pięk, piękna okolica, piękne widoki. Jacek za to się roz, roztaczają.
Tak naprawdę jesteśmy na blaszanych garażach u, u ziomeczka na blokach.
I ogólnie nasz
Ale faktycznie to wygląda jak chłopaki z baraków, tylko oni nie piją z kieliszków.
No, Julian ma to.
Tylko Julian ze szklanki. Ojej, koniecznie musimy to zrobić.
Musimy zrobić, musimy zrobić coś, coś, coś takiego, że idę z drinkiem, wypierdalam się, potem jest cięcie i tak leżę z tym drinkiem.
Tak. Tak.
Przyjechałem na wakacje odpocząć, a moja żona i tak chce kraść w łom.
Jacek, wszystko ok?
Tak!
Majówka w górach z Jackiem znowu najebany leży.
Strasznie się wczoraj nachodziłem po górach, ale wstałem rano. Na tym polega odpowiedzialność. O, panienka z okienka! <laughs>
Przygoda jeszcze trwa. O, Marta, widzę, że twoja bluza kapie dripem. Co to za marka? Czy to Bladist?
Ta Gladys.
O, ale bardziej kapie dripem Jacka Kaszkiet.
Blood jest. Mordo, to jest kaszkiet, to jest kaszkiet, który jest wart każdych pieniędzy. A dlaczego? A dlaczego? Dostałem go od przyjaciół na urodziny. I nie ma większej wartości niż przyjaźń.
Andrzeja!
Co kupiłeś na naszą jutrzejszą wypławę, wypławę, wypławę kajakową?
Poczekaj.
W tym.
Widzowie, dajcie pokczampika dla Jacusia.
No.
Bo Jacuś, widzicie, że dzisiaj jest gwiazdą życia, ale jutro bez tej setki grejpfrutowej to będzie miał ciężkie życie. Ciężkie.
Zobaczymy, jakie ty będziesz miał życie.
Mordeczko, ja jestem niepokonany jak Gołota.
Dopóki cię sranie nie dopadnie.
Dlatego wziąłem stopera.
To powinna być reklama.
Dokładnie, stoperana. Obczajcie ten grill. Wodę lolo. Kobra znów poza kontrolą. Niech hejterzy się pierdolą. Jak się Jacuś czujesz dzisiaj?
Mam w plecaku piwo, a w kieszeni setkę i mogę nawet ją pokazać. Z odpowiednim efektem dźwiękowym.
Tadam.
Kręciołek!
Cała stać.
Jacek, nie żygaj.
Andrzej, jak?
Zarąbiście. Niestety zgubiliśmy połowę drużyny pierścienia. Nie doszli. Ale czekają.
No tutaj też na propsie.
Giga Cox. Zobaczcie, jaką mam piękną, spokojną, błogą dolinę, na której można leżeć, rozkoszować się przyrodą, odpoczywać. Ale nie.
Prawda?
My zapierdalamy tam, na nawiedzony zamek. No odkładamy trzydzieści minut specjalnie, żeby to zobaczyć. Jakieś ruiny.
Tutaj pochowamy prawdopodobnie Jacka, jeśli w ogóle tutaj dojdzie.
Tak, bo te kwiatki to pewnie wyrastają właśnie z takich ludzi jak Jacek, którzy tutaj padli i już nie wstali.
Z... Tutaj jest nawalona miejscowa. Ja chciałbym zjeść te grzyby z drzewa i tutaj posiedzieć. Dobra faza, co nie, Asia?
Bez jedzenia jest już dobra faza. A mi się aż w głowie kręci tutaj, jak stoję. Tu jest jakaś taka klaustrofobia się taka odpala lekka.
No, tu już jesteśmy na Trzech Koronach. Jest dojebana kolejka.
Patryk jak zobaczył kolejkę, to stwierdził, że nie wchodzimy.
Ja mi się nie chce stać w tej kolejce, ja mam to w dupie.
Chodź.
Nie chce mi się. Tak jest widok, ludzie stoją jak idioci. Robią to na zdjęciu.
Idziemy teraz zwiedzać zamek, bo wczoraj nam było mało zamku.
O. Powiem wam, monster po paście do zębów jest straszny. Jest obrzydliwy.
To nie pij, oddaj mi, ja wypiję.
Nie. To już jest dojebane.
Co? O kurde.
Ej, chodźmy.
Park miniatur Sanktuaria Maryjne. Ale grubo.
Jacek, myślisz, że to prawdziwa broń?
Która?
No ta, tutaj.
To w mojej, w mojej nogawce prawej? Jest nabite, uważaj.
Myślisz, co to przedstawia?
Ja myślę, że to są szesnastowieczne freski symbolizujące upływanie czasu na sraczu.
Spójrzmy jeszcze raz na to dzieło.
Tędy możemy, tędy możemy wejść na...
Jak Marta pierwszy oscypek w górach?
Smakuje zupełnie tak samo jak ten w Kutnie na Święcie Róży.
Dominacja genetyczna.
Zabijecie kogoś tym krążkiem. Mnie!
Było ciemno.
Jacuś, dlaczego ta seteczka nie poleciała wczoraj na trzech koronach?
Bo uznałem, że to mogłoby zniszczyć przekaźniki nerwowe w moich nogach do końca i mógłbym nie polecieć dalej, jak chciałem.
Zostać inwalidą.
Mógłbym zostać inwalidą. To tak, zostanę inwalidą po dzisiejszym dniu. Zdróweczko. Jak puszczać kaczki?
Tak, żeby zatopić statek.
Ej, każdy po pięć kamieni.
Dobra, ja mam.
Dobry kamień.
Raz się ma, raz, raz się ma dobre kamienie, raz się ma
Ej, mordo, czy to twój kamień?
Asia, dawaj, wszyscy.
niedobre kamienie. Nie mam pojęcia, co mam robić, także...
Puścić kaczkę.
Dobra, to ja pierwszy kamień.
Uwaga.
Dwa. O kurwa!
Dziewięć. Ciężko się rzuca z Parkinsonem.
Osiem. <laughs> Pięć.
Nie!
Ja już nie chcę do góry!
Nie chcę to odbić.
Zostało nam czterdzieści minut do wejścia na zamek. I mamy zamiar, już siedzimy tutaj tak z dwadzieścia.
trzydzieści pięć.
I mamy zamiar spędzić kolejne trzydzieści siedząc przed klopem.
Gapisz mu się na bebech? Nie gap się.
Jak myślicie, ile moich głów zmieściłoby się w Jacka w brzuchu? Bo mamy takie zdjęcie i tak szacujemy.
Ja myślę, że ze cztery.
Cztery głowy chyba, chociaż teraz tak wydaje się.
Asia, napluj mu do pępka.
Nie wciągaj brzucha, przecież widzę, że wciągasz.
Nie wciągam.
Teraz jest ściągnięty.
<laughs> Teraz jest ściągnięty na maksa.
Powinieneś tak dwa złote za kibel właśnie zbierać do pępka tutaj stać.
Rzuć monetę.
Dobra. Dzień dobry, bo testujemy taką nową opcję opłaty za toaletę. Trzeba włożyć dwa złote do mojego pępka.
Rozumiem.
Podziękuję pan?
Dziękuję, tak.
Okej. Ale ta pogoda w górach szybko się zmienia, nie?
Jezu, jakby to się zerwało, to by było taki piękny content.
Dzisiaj jest ostatni dzień i musimy dojeść wszystko, co było w lodówce na grilla.
No to już jest jedna trzecia tego, co, co było, tak.
Została, tak? Już dwie trzecie zostało zjedzone. Już nikt nie ma siły jeść.
Jak tam, Jacuś? Ostatni dzień przed wyjazdem.
No, zawiązuję butki, pakuję całą dobrą pogodę i dobry humor. I wracam do domu. Asia, ty to jesteś.
Ja robiłam ci rodzinę.
Opamiętaj się, zatrzymajmy tę karuzelę śmiechu, ja nie mogę tak, bo się pożygam.
Naplułem do niej.
Tak jest taka pyszna.
Dlatego jest taka dobra.
No, chodźcie, nie bójcie się.
Chodź, pokażę ci małe kotki.